Julia Hartwig, Jeśli. Jeśli będziemy patrzeć, aż do bólu, może staną się ciałem ci, którzy krążą wokół bezustannie. Jeśli śpiąc będziemy czuwać, by nie zboczyć z drogi, może noc dopuści nas do swoich najtajniejszych treści. Tęsknimy do nich, opędzając się od natrętnych cieni dnia, które kładą się z nami do łóżka i towarzyszą nam, obstając przy swoim głupstwie. Tą granicą między ułomnym dniem a niedoczytaną nocą posuwam się na wygnańczym wózku pod powieką. Ani tu, ani tam naprawdę nieprzynależna.